Dobra, 173, lecimy, byku.
No i wyszedł.
Ale kto to wyszedł?
Ogólnie jestem ten, mam tego
SCP-049 successfully terminated. Termination cause unspecified.
Tak, wiem, widzimy.
elevatora A.
Ja jestem z jednym z moich ulubionych SCP-ków, 173.
Ogólnie Plaga Devilsy wyszedł.
No, plaga debil sobie wyszedł, dokładnie. Powinni zrobić coś takiego na tym serwerze, że jak ktoś wyjdzie, to są takie tickety i że się respi zamiast tego, co wyjdzie.
Czekajcie, ławka.
I to by było dość fajne. Tak jak jest na Mistakenie na przykład.
Attention all personnel. The light containment zone decontamination process will occur in T-minus 15 minutes.
Dobra, widzę ludzi jakichś, idę ich złapać.
All biological substances must be removed in order to avoid destruction.
Jeden nie żyje już, jeden nie żyje. Kolejny nie żyje. Dwóch już zabiłem, trzech zabiłem, dobra, trzech nie żyje. Idę po kolejnych. Trzech waszych kolegów nie żyje. Dobra, trzech ich, trzy klasy nie żyją. Dobra, czwarta klasa nie żyje. Łatwo z nimi, jak to mówią.
Otwórzcie 914, bo tam podaje, że ktoś jest.
O, ja mam ochroniarzy i klasę D.
Otwórzcie.
Jesteśmy tylko w trójkę. Jak ci mam otworzyć?
A, komputera nie ma.
Żyj.
No, mówię.
Gdzie ty idziesz?
Ja zostaję. No otwieraj to, debilu!
Bierz go pierwszego.
Widzę ochroniarza i dupaka.
Ja właśnie gonię ochroniarza i dupaka.
Tam masz kumpla.
Aha. Ja dupaka
Ja nie jestem piękny.
O, widzę, słyszę cię 939.
Chociaż może być moim kumplem, ale nie wiadomo.
Aha.
Dobra, zabiłem. Zabiłem już sześciu w tej rundzie.
Kocham cię. Kocham cię, zostaw mnie. Zostaw mnie. Kocham cię.
Paruwo!
Zostawcie mnie.
<laughs> Dawaj go, dawaj go. Nie, nie zostawiaj go, nie zostawiaj go. Leży. Leży i kwiczy.
Był jeden. Ci przez WT.
Ja zabiłem tylu ludzi w tej rundzie już. 7 ofiar już mam.
Osiem.
Dobra, ale zrobiliśmy tutaj pożogę, rzeźnię w tym light containment. Dobra, idę do heavy containment.
Zostało dwóch dupaków i dwóch ochroniarzy. Więc pewnie wleci.
Mhm.
Ochroniarza widzę.
Ja idę do heavy containment, ja idę sprawdzić heavy containment zone.
Strzela do mnie, ale dostałem full.
Aha.
Ej, jest ktoś z 012?
Nie wiadomo.
Dobra, w Heavy Containment zdaje się mi się, że nikogo nie ma.
No w lajcie raczej będą.
No, trzy targety zostały ogólnie. No, Heavy Containment jest czysto, z tego co widzę.
Jak feedback ktoś wchodzi. Więc nie wiem, czy to wy.
Dobra, zjeżdżam z powrotem do Lighta.
Ja idę do Exita B. Light chyba jest martwy.
To ja, to ja.
Aha. Przy X A ktoś był ogólnie, ale nie wiem, bo uciekł. Ja już pusto chyba.
Dobra, ja przeszukam jeszcze raz Lighta Containment.
Mam ochroniarza w heavy był, ale jedzie window systemem B, systemem B.
Dobra, dobra. Dobra, system B, jest, widzę, widzę system B. O, mam ochroniarza, widzę go, widzę go. Dobra, jadę za tym ochroniarzem. MTF-y wbiły, MTF-y wbiły.
Nie chuj.
Mobile Task Force Unit Epsilon 11,
Czekajcie.
Jest 14 targetów teraz, mamy przeromane.
designated Juliet 19, has entered the facility. All remaining personnel are advised to proceed with standard evacuation protocols until an MTF squad reaches your destination.
Dobra, zabiłem kolejnego.
Awaiting recontainment of 3 SCP subjects.
No to zostały tylko MTF-y teraz. Dawaj, nieśmiałek, lecimy.
Nienawidzę takiej sytuacji. Bo MTF się tak 30 sekund później zrespiły, byśmy już wygrali.
Mam MTF-y, mam MTF-y.
Tak to chuj.
Strzelają do mnie, strzelają do mnie, ale mi leci HP pomocy, umieram, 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 umieram.
Gdzie jesteś w ogóle?
Tam, gdzie się respią ochroniarze, nie wiem, jak to się nazywa.
Gdzie są?
Entrance.
O, mam 38% HP, obili mnie 70% HP MTF-y.
To spierdalaj jak najszybciej.
No wiem, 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 właśnie spieprzyłem. Dawaj, nieśmiałek, musi się poskładać.
Okej, Peanut.
Nie, nie.
O, hello!
Dobra, leży jeden.
Dobrze, dobrze, nieśmiałek. Jeszcze jeden tu jest, jeszcze jeden tu jest. Brawo, brawo. Jadą windą, jadą windą chyba.
Ja się schowam do następnej furii, poczekam.
Dobra, dowódca nie żyje. Zabiłem dowódcę.
Gdzie są?
Dobra, mam ostatniego.
No tak.
Dobra, dawaj, dawajcie, dawajcie.
Idę.
Strzela do mnie, mam 20% HP, 15, 13, 12, 10. Umieram, umieram.
Gdzie poszedłeś wyszedł z gate'a?
Jestem przy klatce nieśmiałka. Teraz jestem w tym, w serwerowni.
Co? Bo ty okej? No dobra.
Dobra, cofam się, mam 1% HP pomocy!
No.
SCP-096 successfully
Serio wyszedł.
Chodź szybko, mam 1% HP.
closed. Termination cause unspecified.
No spoko. Będę sam grał sam, okej. To ty prawdopodobnie umrzesz.
Ja jestem na strzała dosłownie.
No, no tak, w sumie rację. Kurwa, to
O nie!
Ma 9 HP, 0.
Zabij, zginąłem.
To ma 0 HP.
SCP.